Czy propozycja ulicy Smogowej w Radomsku to drobna uszczypliwość dla prezydenta miasta? To propozycja Radomszczańskiego Alarmu Smogowego. Co na ten temat powie Artur Szponder? Zapraszam do oglądania kolejnej rozmowy w temacie na portalu radomsko24.pl. Dzień dobry Państwu, program W Temacie, portal Radomsko24, Irek Staszczyk. Witam wszystkich i witam dzisiaj mojego gościa, prezes Stowarzyszenia Radomszczańskiego Alarmu Smogowego, Artur Szponder. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
I również propagator czynnego wypoczynku, mam tu na myśli rowery, bo również autor manifestu rowerzysty. I tak naprawdę chyba ten projekt manifestu rowerzysty, nie wiem, czy dobrego użyję określenia, ale umarł śmiercią naturalną, czy nie?
Raczej manifest, czyli te moje luźne myśli zebrane na podstawie doświadczeń własnych i kolegów, koleżanek, które poruszają się na jednośladach, jak najbardziej żyje, jak najbardziej będę o nim przypominał, będę sprawdzał kolejne inwestycje, czy to miejskie, czy powiatowe, pod kątem właśnie tej infrastruktury dla rowerzystów, ponieważ na ten moment to, co powstaje przy okazji inwestycji drogowych, to jest tak naprawdę sztuka dla sztuki i czasami gorzej jest skorzystać z tych dróg dla rowerów, niż z nich nie korzystać.
Ale było takie ładne stwierdzenie, że cele miasta są zbieżne z postulatami przedstawionymi w manifestie, a konsultant jest zbędny. Jaka rola miała być tego konsultanta? Dopytam.
A czyli konsultant w założeniu to jest praktyk, tak? Osoba, która połączy tą wiedzę.
Człowiek, który jeździ na rowerze po Radomsku non-stop, czyli Artur Szponder.
Nie mówimy tutaj Artur Szponder, chodzi o osobę, która po prostu korzysta z tego roweru, ponieważ projektanci mają swoje wytyczne, wiedzą, jak to powinno wyglądać, powiedzmy od strony projektowej, jakie szerokości powinny być zachowane, na przykład materiał i tak dalej. Natomiast tutaj taka osoba by mogła tą wiedzę także przekuć w praktykę, żeby to było użyteczne, tak? Że te ścieżki, tudzież drogi dla rowerów nie kończyły się i nie zaczynały donikąd, żeby nie utrudniały, żeby te najazdy na krawężniki, żeby to nie było za wysokie, bo tak naprawdę o tych rzeczach się nie pamięta i to tak samo rowerzystom przeszkadza, jak i osobom z pewnymi niepełnosprawnościami poruszającymi się po mieście. To są takie niuanse, których normalnie się nie zauważa, dopóki się nie jest w takiej sytuacji.
No, w takim razie się zastanawiam, czego teraz oczekujecie od miasta? Bo ja rozumiem, że miasto nie było zainteresowane tymi propozycjami, tą współpracą, powołaniem tego konsultanta społecznego. To czego oczekujecie?
Czego oczekujemy? Żeby kolejne inwestycje, jak już będą powstawać, jak już powstają, żeby były odpowiednio także dostosowane do potrzeb innych uczestników ruchu, nie tylko dla kierowców. Należy także myśleć o rowerzystach, o pieszych, nie traktować ich jak użytkowników trzeciej kategorii.
Są takie... Rozumiem, a niech pan mi powie, są takie faktycznie przykłady kuriozalnych miejsc tutaj w Radomsku, na które składała się właśnie ścieżka rowerowa, nie wiem, przechodząca, czy kończąca się w polu.
Raczej częściowo jest, powiedzmy, znośnie, częściowo jest strasznie. No tutaj
A co najbardziej przeszkadza?
co najbardziej przeszkadza? Choćby to, że nie ma jak legalnie wjechać i zjechać ze ścieżki, tudzież te krawężniki nieszczęsne przy najazdach, czasami bardzo wysokie, to tak naprawdę jest duże ryzyko uszkodzenia, przebicie opony, tak. Od kierowców nikt nie wymaga tego, że co kilka kilometrów zatrzymają się, przepchają samochód, tak? A od rowerzysty jest to jakby takie naturalne wymaganie, że nagle ta ścieżka się zaczyna i to najlepiej jeszcze po drugiej stronie jezdni postawimy jeszcze znak zakaz wjazdu rowerem. No i taki rowerzysta nie ma wyboru. Żeby zrobić to zgodnie z przepisami, powinien zejść z roweru, przeprowadzić go, przenieść, przepchać cokolwiek i dopiero dalej ruszyć, tak?
Zastanawiam się, jak zbudować to pytanie, choćby tego konsultanta społecznego. To powinna być chyba osoba, która też ma pewne wyobrażenie o infrastrukturze, o budownictwie infrastruktury.
Znaczy, jeżeli taką osobę udałoby się znaleźć, to pewnie najlepiej by było, bo mniej musiałaby się doradzać, pytać osób w działach inwestycji, tak, planowania.
Ale wasza propozycja zmierza ku temu, aby taka osoba była, nie wiem, powinna wykonywać to społecznie, czy to człowiek powinien być osoba, która będzie zatrudniona na stałe w Urzędzie Miasta, bo to jest wiele znaków zapytania w tym temacie.
Natomiast jeżeli mówimy o społecznym konsultancie, to jak sama nazwa wskazuje, jest to praca społeczna, typowo doradcza.
Tak, no to społeczny, tak.
Swego czasu taka funkcja w Częstochowie istniała.
Czy on powinien mieć wgląd do wszystkich inwestycji drogowych, które będą w Radomsku w najbliższym czasie, żeby można było zasugerować, jeżeli będzie tam budowana ścieżka rowerowa, jeżeli to będzie w planach inwestycyjnych, żeby mógł mieć taką funkcję doradczą.
Dokładnie. No mamy opracowaną koncepcję z grudnia roku 2021.
Przeanalizowałem ją i już tak naprawdę na tym pierwszym etapie już ta koncepcja się zaczyna rozjeżdżać, już mamy informację, że tak naprawdę mimo tego, że koncepcja uwzględnia drogi powiatowe, drogi krajowe, co jest naturalne, tak, bo one przebiegają przez nasze miasto, natomiast w żaden sposób nie były te plany konsultowane, tak, z innymi zarządcami dróg, tak by oni też wpletli je w swoje plany inwestycyjne.
Zmienię temat. Proszę mi powiedzieć, to jest taka drobna uszczypliwość, nie wiem, złośliwość do radomszczańskiego samorządu. Mam tu na myśli ten pomysł ulicy Smogowej w Radomsku. Podobno jeszcze takiej nazwy w Polsce nie ma ulicy, żeby nazywała się Smogowa. To jest tak właśnie wnioskuje Radomszczański Alarm Smogowy.
Taki pomysł pojawił.
A czy to jest drobna uszczypliwość?
Zależy, jak to zinterpretuje, tak? Można to traktować w ramach uszczypliwości, a można tak naprawdę w ramach takiego kreatywnego podejścia do nazywania ulic, tak? Ulic mamy dużo, co jakiś czas powstają nowe, są nazywane tak, a nie inaczej z różnych powodów. Czasami są to wnioski mieszkańców, czasami jest to jakaś kreatywność radnych, włodarzy, tak? A tutaj my jako Radomszczański Alarm Smogowy wpadliśmy na pomysł, że warto symbolicznie jakby wymienić to zjawisko, z jakim się borykamy od wielu, wielu lat. A od kilku lat my o tym głośno mówimy i miasto także się do tego przyznaje, że jest to realny problem w mieście. Zatem dlaczego tak, a nie inaczej?
Tylko wie pan, to już zapadnie na stałe w pamięci, tak trochę jak ktoś przyjedzie do Radomska, wjeżdża, patrzy, rondo nazwane rondem smogowym, czy ulica Smogowa, to będzie budziło jakieś takie no, spore znaki zapytania.
No, znaki zapytania?
Skąd taki pomysł?
Znaczy, ulice są nazywane w przeróżny sposób, ronda, tak? Na cześć, ku czci, ale są też jakieś z pewnymi zaszłościami, a tutaj tak naprawdę było przyszłościowe. Taka nazwa w żaden sposób nie stygmatyzowałaby mieszkańców przy danej ulicy, ponieważ w końcu włodarze walczą ze smogiem.
No wie pan, no jeżeli by to była nazwa ulicy Smogowa, bym mieszkał na takiej ulicy, to ktoś by mógł powiedzieć, no tak, mieszkasz na ulicy, na której non-stop śmierdzi albo nie masz czym oddychać.
Ale tu nie chodzi o to, żeby nazwę dopasować.
Ja rozumiem, ale taka interpretacja może być, prawda?
Można, ale to tak naprawdę fakty wówczas świadczą przeciwko takiej teorii. Natomiast tak naprawdę za tych lat kilka, kilkanaście, zależy ile naszym władzom, czy to na szczeblu lokalnym, czy ogólnopolskim zajmie to wyeliminowanie problemu smogu, to taka nazwa będzie tak naprawdę symbolem zwycięstwa, tak? Nad tym problemem, pokonania go. Mamy ulicę Wolności, ulicę Zwycięstwa, to także nie ulica Smogowa.
To już będzie, to nazwa będzie nieaktualna.
W tym momencie.
Ale będzie na pamiątkę czegoś, z czym się zmagaliśmy, z problemem.
Mhm. Dobra. Czyli będzie tak zwana nazwa pamiątkowa ulicy, która zapadnie w pamięci.
Tak.
Czy Pana zdaniem dron do badania jakości powietrza jest dostatecznie wykorzystywany? Podkreślę może, bo to ważne, że to jest dron zakupiony z pieniędzy Urzędu Miasta w Radomsku. To był projekt budżetu obywatelskiego szóstej edycji, tak?
2021, na 2022 rok, tak. I w tamtym roku został zakupiony.
Mhm. Mhm.
Czy jest dostatecznie wykorzystywany? Mam dane z grudnia na ten moment.
Mhm.
178 minut. No cóż, przyjmijmy, że to był miesiąc świąteczny, krótszy, mniej czasu, mniej możliwości, ale jak najbardziej jest to mało. Co jest temu spowodowane? Także wiemy, ponieważ urząd udzielił tej odpowiedzi nam, że jest potrzebnych aż 3 operatorów do obsługi tego drona.
Jeden raz się rozchorował z tego powodu, że musiał sterować dronem.
A czy tak, dwóch.
Chociaż nie, tu ja podejdę do tego tematu poważnie, bo trochę tak sobie zażartowałem, ale zastanawia mnie jeden fakt, nie wiem, czy pana nie zastanawia, bo jeżeli ktoś się przyjmuje do pracy, to najpierw wykonuje badania lekarskie, jeżeli to jest jakieś stanowisko odpowiedzialne albo specyficzne, czy może na danym stanowisku pracować. A tu mi się wydaje z wypowiedzi prezydenta, może ja źle zrozumiałem, bije się w piersi, ale pan prezydent powiedział, że ten ktoś rozpoczął pracę z dronem, później się okazało, że zrobił badania, że nie może.
Właśnie nie wiem, jak to jest. Powiem szczerze, że zaraz po tamtym wywiadzie, który obejrzałem u Państwa na portalu, od razu wysłałem zapytanie do Urzędu Miasta w Radomsku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeszcze nie uzyskałem odpowiedzi. Jak to możliwe? Ponieważ z reguły jest tak, że najpierw przed kursem, przed egzaminem przeprowadza się badania.
Robi się badania. A taki kurs jest drogi? Tak dopytam. Czy to są jakieś...
A czy ja na etapie pisania projektu zakładałem około 3-4 tysięcy na kurs, natomiast ile on kosztował faktycznie, o to też zapytałem. Jeszcze nie mam odpowiedzi.
Czyli 3-4 tysiące wyszkolenie pracownika, bo to chodziło tu o pracownika Wydziału Bezpieczeństwa i Porządku.
Bezpieczeństwa. Mhm.
3-4 tysiące za ukończenie takiego kursu.
Raczej jako koszty, które wówczas mi podawali oferenci, to właśnie był mniej więcej taki koszt. Ile ostatecznie, jaką ofertę miało miasto, tego nie wiem. Liczę, że w przeciągu tygodnia się dowiem. Oczywiście media zostaną o tym poinformowane, jakie to są kwoty.
Czy program Czyste Powietrze spełnił się, jest dobrze realizowany, bo wszystko wskazuje na to, że to również jest niewypał.
Znaczy, Czyste Powietrze jest programem ogólnopolskim.
Ja rozumiem, tylko jak on wygląda w Polsce, w Radomsku.
Ja tutaj mam tylko informacje od osób, które z niego korzystają. Wiadomo, jest pewien problem taki formalny, natomiast zawsze te jakieś dofinansowania mniejsze bądź większe otrzymują. Problemem z czystym powietrzem na pewno jest to, że tam zwrot następuje. Najpierw trzeba wyłożyć własne środki, a dopiero później otrzymujemy ich zwrot, tak? Może to by było takie rozwiązanie, które by więcej osób zachęciło do tego, które nie mają też takiego kapitału, żeby włożyć, żeby można było, częściowo partycypuje mieszkaniec, osoba, która chce wymienić źródło ogrzewania, która chce przeprowadzić termomodernizację, bo to także wpływa na zmniejszenie emisji, a część urząd pokrywa. Natomiast tutaj rzeczywiście mieszkaniec musi z własnej kieszeni i później czekać różny czas na zwrot tych środków, więc to jest na pewno czynnik, który wyklucza znaczną część.
Na zwrot. Czy pan się zgodzi z takim stwierdzeniem, że niekoniecznie, gdy już wylatuje ten dron, niekoniecznie trzeba robić dokładny pomiar i karać, jeżeli ktoś faktycznie truje, jeżeli się okaże później, że te próbki są pobrane, cała ta procedura jest bardzo długa. Czy wystarczy, że ten dron przelecił, to już jest takie działanie prewencyjne, że ktoś już się może wystraszyć, że może być namierzony. Czy faktycznie działa coś takiego, czy jeżeli ktoś powie, no tak, ten dron to już chyba z 10 razy przeleciał nad moją posesją, nie było żadnej reakcji, żadnej interwencji, tak wydaje mi się, że oni robią to tylko dla samej sprawy, żeby sobie, w cudzysłowie mówiąc, cudzysłów brać, polatać.
Nie no, zgodnie z informacjami z urzędu na 70 pomiarów wykryto 6 nieprawidłowości. Potwierdzono także niektóre z nich, ukarano mandatami. Myślę, że tutaj nie powinno być w takiej sytuacji jakby pola do dyskusji. Jeżeli ktoś łamie prawo, powinien być ukarany stosownie. Też policja ma na pewno do tego swój taryfikator i może mniej, bardziej dotkliwie tak ukarać mieszkańca. Natomiast samo takie latanie dla latania oczywiście także może mieć sens, żeby wychwycić wcześniej jakieś takie gorące punkty zapalne, tak? Natomiast dron ewidentnie mamy tylko dane z miesiąca grudnia, gdzie on latał, bo wówczas zaczął służyć.
No już teraz mamy luty, także więc można wystąpić o styczeń, jak w styczniu to wyglądało.
Za chwilkę, za chwilkę, za chwilkę.
Czy wy jako przedstawiciele Radomszczańskiego Alarmu Smogowego zgłaszacie do Wydziału Porządku Publicznego w Radomsku na przykład miejsca, gdzie ten dron powinien polecieć?
My jako mieszkańcy.
No ja rozumiem, no tak.
My jako mieszkańcy jak najbardziej, jeżeli obserwujemy, że coś się Coś następuje, ewidentnie jakieś miejsce jest takie drażliwe, to jak najbardziej wystarczy telefon na 44 681 40 i tam przekazać pracownikowi Wydziału Bezpieczeństwa i Porządku, żeby także uwzględnić tą lokalizację w tych lotach kontrolnych, ponieważ grafik jest układany na kolejne miesiące, zatem warto. Jeżeli mamy jakieś podejrzenia jako mieszkańcy, przecież to nie zgłaszamy tego nawet pod nazwiskiem, jeżeli ktoś się boi jakiegoś ostracyzmu ze strony sąsiada, tak, który szkodzi, nie zgłaszamy tego pod nazwiskiem, tylko te powtarzające się głosy na pewno także dotrą do urzędu. Zresztą mieszkańcy często wypowiadają się, czy to także na portalach społecznościowych, że tu i tu ewidentnie jest jakaś sytuacja problematyczna. Zatem nie bójmy się, zgłaszajmy. Jeżeli chcemy żyć w zdrowiu, żyć dłużej, to jak najbardziej powinniśmy, my musimy o siebie zadbać.
Artur Szponder, drodzy Państwo, prezes Radomszczańskiego Alarmu Smogowego, był dzisiaj gościem portalu Radomsko24 w temacie. Dziękuję bardzo za rozmowę. Ja Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia i do zobaczenia.